Dzisiaj testujemy nową zabawkę do jedzenia. To piłka Azurka z polerowymi frędzlami, w które można schować smaczki. Zwija się w ślimaka, wkłada do środka i gotowe. Teraz sprawdźmy, czy Etna poradzi sobie z wyzwaniem. Na początku jest łatwo, wystarczy delikatnie pociągnąć, żeby wyjąć pierwsze kawałki jedzenia. Etna szybko łapie, o co chodzi, idzie jej naprawdę sprawnie. Etna wyciągnęła już kilka ślimaków i im więcej frędzli jest na zewnątrz, tym trudniej. Teraz muszą przechodzić przez otwory w piłce, co dodatkowo utrudnia dostęp do smaczków. Widać, że Etna musi się bardziej postarać i kombinować, żeby wydobyć resztę przysmaków. Ale jej upór i determinacja nie powstrzymają ją przed rozwiązaniem żadnej zagadki. Tego typu zabawki to świetny sposób na wydłużenie jedzenia i zapewnienie psu dodatkowego wyzwania. Macie coś podobnego dla swoich psów? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za oglądanie i widzimy się pojutrze.